Witam wszystkich, z tej strony Dobosz Artur, Technik Elektronik. No i kolejny film w zasadzie to na polecenie mojego kolegi. Nie jest to sprzęt kliencki, tylko jest to sprzęt kolegi, który będzie wystawiony niebawem na sprzedaż. I chciałbym przeprowadzić w zasadzie, no można by powiedzieć, przegląd tego radioodbiornika, a dokładnie Diory R206 Śnieżka. Tutaj widzimy, że ma nawet znak jakości, więc zobaczymy, czy ta jakość przetrwała. No, odbiornik jest w zasadzie strasznie zakurzony, leżał szczerze nie wiem gdzie. Tutaj można też już zobaczyć, że ma taką charakterystyczną jakby łódkę, jak każdy stołowiec. Po prostu się trochę ta płyta rozwarstwiła i jakby w kształt taki. To jest bardzo częsta przypadłość w stołowcach. I nie tylko też w zasadzie, no, amatory na przykład coś takiego miały, w Zodiakach też się coś takiego robiło. No i w zasadzie jest to, można powiedzieć, z jednej strony taka trochę urok, a z drugiej strony tak po prostu nie powinno być i to powinno zostać naprawione. Nie ma aż takiej tragedii, ponieważ boki nie są, ponieważ boki są tutaj tak jakby taką, nie są klejone do siebie, tylko są tak jakby taką, tak stałe. Tutaj to oklejno to tak łączy, więc nie wygląda to aż tak tragicznie. Natomiast w niektórych konstrukcjach typu jakiś Ślązak, Giewont, Beskid, cokolwiek, jest po prostu charakterystyczne to łączenie. Przez co czasem ono się po prostu rozwarstwia, no i nie dość, że w elektronikę to się trzeba jeszcze bawić w stolarkę. Tutaj mamy do czynienia z wyjściowo całkiem nawet niezłym modelem. Nie ma tutaj aż tyle jakichś rys na szybce. Oczywiście wszystko będzie czyszczone i będzie w zasadzie, można powiedzieć, zrobiona renowacja. Taka renowacja. Na pewno zrobię tutaj lepszy zurt, czyli wszystko się umyje, zakonserwuje, radio się przestroi. Natomiast czy będę zmieniać tu kondensatory, sobie wszystko zobaczę, jak mi będzie pokazywał to oscyloskop, może zostawię w oryginale. Jeśli mam jakieś, jeśli bym miał komplet wartości, to może bym je wymienił. Natomiast zobaczę sobie też może chińskim miernikiem, gdzie co po niektóre i by się dopiero zadecydowało. Tak więc tak się prezentuje nierobiona śnieżka, zakurzona śnieżka. Tutaj można przejechać palcem, kurz jest straszny i z tyłu wygląda ona w ten sposób. To, co mnie w śnieżkach, można by powiedzieć, wkurza, to jest brak tak jakby wejścia magnetofonowego, ponieważ mamy tylko zapis. Oczywiście można zrobić w ten sposób, że zamienić tego DIN-a na DIN-a pięciopinowego i zrobić sobie dzielnik napięciowy tego sygnału, który idzie na głośniki, puścić to przez rezystor i mieć... Nie. To na odwrót, można tak jakby dorobić sobie gdzieś tutaj jakiś przełącznik, który by na przykład rozcinał UKF i przełącznikiem by się dołączało z tego DIN-a przez jakiś rezystor. Znaczy to by musiało być zamienione bodajże na gniazdo 5-pinowe, a chyba jest 3-pinowe, tak mi się zdaje. Tak więc w ten sposób to trzeba zrobić, bo to ma tylko zapis, a nie ma tak jakby no, odczytu, czyli nie można sobie puścić jakiejś MP3 stąd, czy coś w tym stylu. Ok, więc tutaj jakby tak patrząc, to nawet nieźle wygląda ta buda z tej strony. Oczywiście jest turbo zakurzona i trzeba będzie wszystko najpierw wydmuchać kompresorem i jeszcze dodatkowo odkurzyć spędzlem. Tak więc nie przedłużając, żeby ten odcinek też nie trwał nie wiadomo ile, aczkolwiek pewnie będzie trwać nie wiadomo ile znowu. Chciałbym się w telegraficznym skrócie uwinąć z tą śnieżką, czyli ją przestroić. Znaczy najpierw ją umyć, potem ją przestroić, ale jeszcze na stałym zakresie bym sobie chciał sprawdzić działanie generatora, o którym będzie osobny film, albowiem kolega dostał PG20 produkcji Zapan Warszawa i chciałbym przetestować jego działanie, więc myślę, że na starym UKF-ie tutaj na Śnieżce coś będzie się można coś tam pobawić tym. Tak więc chyba ten odcinek jeszcze połączę z prezentacją tego generatora, albo już później tylko gotową Śnieżkę nagram po prostu film z tym generatorem, mając do dyspozycji tą Śnieżkę. Jeszcze nie wiem, jak to będzie do końca, aczkolwiek to wszystko przyszłość pokaże. Tak więc najpierw przejdę do w zasadzie otworzenia całego tej całej Śnieżki. Tutaj jest to zrobione dosyć prosto. Mamy tylko dwa takie mocowania metalowe. Musimy je lekko wykręcić i później puścić zaczepy w dół. W konstrukcjach typu Giewont, Śnieżnik, tam Beskid, coś takiego, to mamy trzy takie i jeszcze mamy w środku, natomiast tu jest mniejsza, jest ta Śnieżka, więc mamy tylko jeden tu i drugi tutaj. Więc zaraz przejdę do odkręcania. Już tutaj po cięciu można sobie właśnie robić to w ten sposób, że o, tutaj są takie mocowania i tam są później takie jeszcze drewniane, dorobione te i to się o to zahacza, o te klocki. Dobra, więc tutaj mamy To zrobione w ten sposób. Ciekawy, można by powiedzieć, tak z angielskiego cable management, czyli jest troszeczkę skrócony kabel, z taką dosyć ciekawą, <laughs> takie dosyć ciekawe, aha, dobra, czyli to jest zrobione w ten sposób. Dobra, to tym się zajmę później. Natomiast tutaj mamy już naszą śnieżkę. Wyjmę to z obudowy i będzie łatwiej można rozeznać stan techniczny naszego egzemplarza. Robimy to w ten sposób, że potrzebujemy mieć tak zwanego bita 3/16 cala bodajże. Ja mam coś takiego, w ogóle polecam sobie to kupić, żeby się nie męczyć z bitami. Po prostu kupić sobie taki śrubokręt 3/16 cala, to jest akurat z firmy Wiha. Polecam. Ogółem użytkuję to od początku zabawy z Unitrą i jest super. I właśnie kupiłem to, żeby się nie męczyć z tymi stołowcami, gdzie trzeba mieć dosyć długą końcówkę, jak się robi na takich tych grzechotkach z bitami. Tu akurat musiałem bodajże używać tam dwóch grzechotek, czy jakoś tak, więc generalnie polecam bardzo sobie coś takiego ogarnąć, bo widzimy, tutaj mamy zamontowane, tu już mamy ten osadzony nasz śrubokręt i w zasadzie zostaje nam jeszcze tyle, więc to jest bardzo wygodne. To kosztuje chyba tam kilkanaście złotych, tak mi się zdaje. Bynajmniej tyle kosztowało, jak to kupowałem. Ogółem polecam bardzo. Żeby odkręcić, żeby wyjąć płytę główną, jest przykręcony jeszcze transformator, więc musimy go dwoma tutaj śrubami odkręcić i dopiero będziemy mieli dostęp do, znaczy dopiero wtedy będziemy mogli wysunąć sobie naszą płytę główną. Tak więc nie pogubić śrubek. Ja sobie polecam na przykład sobie tutaj tymczasowo, bo mam taką półkę na szpeję i to sobie położyć, żeby po prostu nie zginęło. Tutaj mamy akurat nie zakręcane, tylko właśnie zategowane zszywkami nóżki. Jeszcze mamy pozostałości po oryginalnej folii. Całkiem ciekawa rzecz. No i tyle w zasadzie. Tych tutaj chyba nie musimy odkręcać, bo to tylko ma za zadanie, te wkręty mają zadanie jedynie trzymać tutaj te sportniki. No i powinno już nam wszystko wyjść. Tutaj mamy już, jeszcze polecam tak jak się to odkręca, to wziąć sobie później śrubokręt, może być jeszcze mniejszy i po prostu to się tak odgina, żeby po prostu nie trzymało się w tej szynie tam. No i dobra, to wyjeżdżamy z tym. Ważna rzecz, przy tak jakby wyjmowaniu z radioodbiornika takiego stołowca trzeba uważać na to, że tutaj mamy taki ekran. W sensie tu mamy masę i mamy zaekranowane to od spodu, więc po prostu trzeba zwrócić uwagę, żeby tego po prostu nie wyrwać. Czyli to musimy po prostu wylutować. Ok, kiedy już to mamy wylutowane naszym ZDZ-em, no bo w sumie to jest tak, że no mam tą stację niby, no ale wolę to robić ZDZ-em. Bynajmniej tą elektronikę, co w Unitrze się fajnie robi ZDZ-em, natomiast jak już czasem robię w jakimś SMD, no to wtedy stacja, no bo nie ukrywajmy, że taki grot z półtorówki czy coś w tym stylu, no to nie jest to dobre do właśnie SMD, no i do tego już musimy mieć stację, kolbę i wszystko, no i wszystko tego typu. Ok, tak więc najpierw zrobimy porządek z budą, czyli najpierw takie wyczyszczenie z kurzu. Spróbuję najpierw na sucho, czyli pędzel plus kompresor albo plus odkurzacz, albo i to, i to. I generalnie pozbędę się kurzu ze środka i będę już miał załatwioną sprawę związaną z obudową. Natomiast później przejdę do mycia całego panelu przedniego, tam radia, płytki i generalnie wszystkiego, bo jest, no, kurzu jest trochę. Jeszcze będzie taka jedna przebitka zrobiona właśnie z tym kurzem. Teraz tak, możemy to zauważyć, w jakim to wszystko jest stanie. W sensie, no, jest kurz, natomiast jeśli chodzi o rodzaj kurzu, to nie jest to ten taki lepki kuchenny. To sobie teraz będzie taka mała archeologia. UL1211. Totalnie skorodowany, znaczy ześniedziały PR od pośredniej. Tutaj wzmacniacz mocy UL1482. No, tutaj sobie nieco agregacik strojeniowy taki. No, ogółem to zaraz wezmę pod kompresor, no, natomiast teraz sobie tak tylko patrzę tak powierzchownie, z czym mam do czynienia, aczkolwiek nie no, kurz, jeśli chodzi o rodzaj kurzu, to jest kurz taki, można powiedzieć, który ja lubię, czyli jest to po prostu taki lekki kurz, który bez problemu zejdzie sobie, czy to za pomocą czy to pędzla, czy to sprężarki, a jedynie później się jeszcze może izopropanolem by tutaj doczyściło wszystko. Na pewno tak, do przetarcia, do wyczyszczenia będą przełączniki typu no, izostat, więc je się zaleje benzyną i może to coś da. Z rzeczy tak, do czyszczenia na pewno będzie przewód zasilający. Jeśli chodzi o przewód, to mogę sobie tutaj wyjąć Wyjąć sobie ten plastik. Jeśli chodzi o ten plastik, po co on tutaj jeszcze, czemu tu nie mogło być tak po prostu tak jakby przymocowane bez tego. To jest coś takiego jak klasa ochronności. I więc to jest to jakby druga klasa ochronności, przez co musimy mieć wszystko w podwójnej izolacji, czyli na przykład jak idzie przewód, to musi na przykład jeszcze chwilami być na przykład w takiej odgiętce czy coś. Po prostu to są normy, które były. I tak, z takich rzeczy, no to się zobaczy, jak tutaj będzie. Tak więc pierwsza rzecz, ogarnę właśnie ten i ten plastik się umyje i umyje się cały przewód zasilający. W zdjęciu tutaj tej takiej obudowy, która właśnie ma być tą drugą klasą ochronności, która właściwie wynika z tych przepisów, otrzymujemy tutaj widok na fazę i na neutralny. Zależy, jak się też podłączy przewód sieciowy, którą stroną, no to po jednej będziemy mieć taką, a po drugiej stronie tak, więc to jest fajnie, bo jest na kółkach tych takich pomiarowych, więc sobie możemy to odlutować i nie będzie żadnego problemu. Tak więc przystąpię do odlutowania przewodu zasilającego, no i zostanie on umyty. Wspomniany wcześniej przewód już się suszy, natomiast teraz jeszcze umyję sobie tą część. No i później po wyschnięciu, w międzyczasie jak będzie schnąć ta część, przejdę do mycia całości sprzętu, czyli przedni panel. Przedni panel, o ile pamiętam, ściągało się w ten sposób, że zdejmowało się pokrętło strojenia i pod pokrętłem strojenia była śruba, którą się wykręcało i wtedy dało się szybkę wyjąć. Bodajże tak było chyba w 207, a w 206 pewnie też tak jest. Więc teraz zobaczę, czy faktycznie w ten sposób się to robi. No a w międzyczasie umycie. Element właśnie, który stanowi tą, można by powiedzieć, drugą klasę ochronności, już jest umyty, więc sobie też będzie dosychał. No i tak, z rzeczy teraz właśnie przejdę do mycia całości tego odbiornika. Jeszcze położę go sobie jeszcze w tę stronę i właśnie przedstawię, w jaki sposób się Demontuję tą ściankę, znaczy tą ściankę, tą szybkę. Bodajże tak trzeba pokrętło strojenia. Ten dobrze, czyli zdejmujemy pokrętło strojenia, przy okazji też można je umyć. No i tutaj mamy właśnie jedną śrubkę, odkręcamy. No i tu są takie dwa zaczepy i to się wyjmuje w ten sposób, że ciągnie się tak i potem tak. I nam szybka wychodzi. Musimy być wtedy uważni, żeby nie dotykać też palcami tutaj tego, żeby się nie podbijały nam te na tej skali. Natomiast skalę też będzie można bodajże chyba zdemontować, chyba że ona jest integralną częścią. Chyba że ona jest integralną częścią tej całej obudowy, to wtedy ją tylko się przesunie raz tutaj, umyje się tutaj, przesunie się potem tam i się umyje też tam. Więc będzie to zrobione w ten sposób. Tak więc gałki można sobie ściągnąć. Będą też do mycia, no i cała skala również będzie do mycia. No i cały radioodbiornik. Jednym z fajnych patentów jest na suszenie płytki, jest po prostu suszenie tego nie mikrofalówką, suszarką. Suszarką od spodu płytki i jest bardzo dobre. Ok, już mam generalnie schemat, bo sobie chciałem zobaczyć dokładnie, jak tutaj idzie mi jedna droga jednego potencjometru. Mowa tutaj o tym R21, który ma wartość 47 kg. I to jest tutaj ten oznaczony, zabezpieczony takim właśnie turkusowym lakierem. Jeśli by mi nie chciała działać pośrednia, albo by coś tam przerywało, tudzież szumiałoby cały czas, to zwykle wystarczy trochę pokręcić tym potencjometrem i się sprawa naprawia. Aczkolwiek zawsze mówię, że opłaca się go albo przemyć, wywalić tą śniedź, albo po prostu go podmienić, jak nie ma opcji o przemyciu. Już jest, można powiedzieć, trochę wysuszone, natomiast jeszcze się to musi trochę samo z siebie wysuszyć, więc zostawi się to na jakiś czas. Może albo zaraz jeszcze kolejna ta jakby sesyjka będzie z tą suszarką, żeby to tak dosuszyć do zera. Widzę tak, już wszystko się ładnie umyło, mogę tak powiedzieć. Nie zostało za dużo tego osadu, w zasadzie tak w minimalnych gdzieś miejscach może jeszcze. Natomiast w większości już jest ok. No tak więc to by było na tyle i zaraz jeszcze będzie cięcie i już później będzie składanie całego odbiornika, aczkolwiek nie, jeszcze nie będzie składania odbiornika. W sumie to mogę już założyć na przykład tą przednią szybkę, która tam sobie się suszy. No i już mogę założyć też przewód sieciowy, tą taką osłonkę. No i jeszcze Dolutować przewód zasilający i przystąpić do procesu przestrojenia. Przestrojenie jest proste, jak budowa cepa. Większość ludzi, którzy zaczyna swoją przygodę z Unitrą, właśnie zaczynają od jakiegoś stołowca. Jak nie od stołowca, to od amatora na przykład. W amatorze jest dosyć prosta głowica GF29. Strojona jeszcze nie jest przestrojona napięciowo, tylko jest jeszcze strojona pojemnościowo. W skrócie duży no, agregat strojeniowy tam jeszcze jest, czysto stosunkowo duży, troszeczkę mniejszy niż tutaj. No i jest to po prostu w ten sposób. Tamto przestrojenie uczy poniekąd wycinania kondensatorów, co nie jest dosyć dobrą metodą w świecie WC, tylko najlepiej jest wylutować i wylutować, bo wszystko ma swoje pojemności pasożytnicze i no, taka natura tego całego WC. Tutaj, jeśli chodzi o stołowce, jest dosyć prościej. Cewki nie mają swoich karkasów, tylko są takie powietrzne i nimi będziemy ustawiać i to heterodynę, i to wzmacniacze wejściowe. No i tak, zobaczymy sobie później schemat mniej więcej, jak to wszystko leci i będzie możliwe, że wszystko wiadomo. No, schemat wygląda w ten sposób. Głównie w przestrojeniu chodzi o to, żeby wywalić pojemności, które są równolegle z trymerami. No i co? No i może się uda. Tak więc wezmę sobie jakiś przepis na przestrojenie z elektrody, ale z drugiej strony znalazłem tutaj jakiś taki sposób, no, bodajże, nie wiem, albo z jakiegoś tam EDWEP czy coś w tym stylu, gdzie widzimy właśnie cały to jakby rozkład. Ludzie tutaj polecają sobie za C80 i C81 wsadzić jakieś tutaj trymery. No tutaj nie ma żadnych trymerów. Aczkolwiek to jest tak. Wartości kondensatorów przy zastosowaniu trymerów C80 i C81. Czyli jakby zastosować trymery, to robimy te wartości, jak nie zastosujemy trymerów, to robimy te. Czyli tak, musimy mieć 43 do 18, potem 43, czyli no tak jakby te wylutowane stąd możemy wylutować tutaj, 15 i 12 piko i podmieniamy w zasadzie tylko te 4 kondensatory i powinno to chodzić. Zobaczymy sobie teraz, dajmy na to, jak wygląda sprawa rozmieszczenia tego na płytce, no i rozpocznę przestrojenie. Po prostu musimy wylutować 4 kondensatory, no i zalutować je od nowa, od cała filozofia.
No i jeszcze został do wymiany jeden kondensator C17, czyli 27 piko na 12 piko. No i w zasadzie można powiedzieć, że będę kończyć tą część artystyczną, no i przejdę do strojenia. Okej, tak więc po pomiarach napięć doszedłem do tego, że są jakoś niskie strasznie w rejonie tego UL-a i to jest moim zdaniem usterka, że po prostu poszedł ten UL 1211, który dosyć często idzie. Myślałem, że to poszedł ten potencjometr, natomiast to nie jest ten potencjometr, ponieważ regulacja taka nim w zasadzie nie daje żadnego efektu, a to powinno być tak, że przez pewien zakres powinien być słyszalny szum, później powinien on zanikać, bo ruszamy tym potencjometrem. Natomiast to nie jest to, czyli można by powiedzieć, że to nie jest ten potencjometr, tylko to jest UL. No UL kosztuje tam, nie wiem, 5 zł, może trochę mniej, albo trochę więcej, już nie wiem dokładnie, ale trzeba będzie wymienić tego UL-a. No i dalej będę szedł w naprawę tej Śnieżki. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie. W Śnieżce poszło chyba PC, co jest dosyć częstą usterką w tych odbiornikach typu tam Giewont, Ślązak, Beskid, coś takiego. Więc generalnie poszedł tutaj UL, bo wzmacniacz pracuje ok, w sensie dotykając śrubokrętem jest słyszalny brum, tak więc wzmacniacz jest ok, natomiast tutaj część radiowa, no to PC poszło i trzeba będzie je zrobić. Tak więc dziękuję za oglądanie, no i zapraszam na następną część naprawy tej Śnieżki. I jeszcze taka szybka dogrywka dotycząca tego PG20, o którym tak opowiadałem. PG20 jest w zasadzie zepsuty chyba, bo dając na power wychyla mi się sam wskaźnik na fulla, mimo że napięcie wyjściowe jest zniwelowane w zasadzie do zera, więc generalnie no, trzeba będzie go naprawić. No i też jeszcze, tak jeszcze nie powinno się używać wskaźników na pełni wychylonych, ale tak przez chwilę pokażę, że jeszcze troszeczkę dziwnie pokazuje wskaźnik częstotliwości, tak więc wszystko jest do wyczyszczenia i do skalibrowania od nowa według instrukcji serwisowej, a jakąś tutaj posiadam, więc myślę, że da się radę, aczkolwiek to już będzie robić kolega tego PG20, żeby go doprowadzić do ładu i żeby moim zdaniem chodził. Natomiast u mnie do FM-u akurat chciałem sobie kupić coś właśnie klasy tego Iwatsu, czyli jakiś, nie wiem, National, Panasonic, coś takiego, jakieś HP może, żeby przestrajać te tunery, no nie tak na słuch, tylko właśnie tak jak dawniej było to K937, który jest aktualnie na pożyczce, to żeby właśnie mieć coś tego typu. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie, taki mały suplemencik do tego filmu odnośnie właśnie tego PG20, bo byłem ciekaw, czy on działa, nie działa, znaczy działa, ale jest niesprawny, więc generalnie tak na tą sprawę należy patrzeć. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zapraszam też na jakieś inne filmy, sobie można zobaczyć, bo też jakieś może ciekawe rzeczy uda się z nich wynieść. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie, pozdrawiam.